Kochani, i po przerwie, nie możemy się nagadać z Olą tutaj w czasie przerwy, też rozmawiałyśmy intensywnie. Za chwilę zobaczycie materiał, natomiast ja tylko przypomnę, program Jesteś u siebie. Dzisiaj moim gościem jest wspaniała osoba, piękna kobieta, dodatkowo utalentowany architekt Ola Laudańska, Aleksandra. I moi kochani, tutaj też w paseczku będzie leciała informacja na temat adresu naszej strony na Facebooku, naszego fanpage'a, jak to brzmi w ogóle, po prostu powiem Ci, że. I na tej stronie czekamy na Wasze sugestie, o czym mamy rozmawiać z Olą. Jeżeli oczywiście będzie chciała do mnie przyjść jeszcze.
Chętnie?
No.
<laughs> Podoba mi się.
My sobie wymyśliłyśmy troszeczkę o łazienkach w przyszłym odcinku. Natomiast zobaczymy. Poczekamy na decyzję widzów, nie?
Tak.
Dobrze. Oleńko, powiedz mi, przyniosłaś ze sobą maszynę, pendrive'a z ogromną ilością pamięci i na niej są zdjęcia.
Jest kilka zdjęć z realizacji mi najbliższej, bo właśnie z mojego mieszkania.
Dobrze, więc chcielibyśmy zobaczyć sobie już te zdjęcia po kolei i Oleńka, o właśnie, co to jest?
Tak, to jest
Sama nie wiesz, co to jest!
niepełny widok na taki rzut z góry. Powinien troszeczkę, trzeba by go może zmniejszyć, pewnie to się dostosuje.
Zaraz, zaraz,
Więc to jest to wspomniane właśnie, to jest to wspomniane 33 metry.
zaraz tutaj koledzy się zatną.
Po prawej stronie swego czasu był jeden duży pokój, a po lewej to małe z takim łóżkiem i biureczkiem, to była kuchnia. I teraz jest,
A czy chcesz powiedzieć, że to jest, to z tym takim prostokącikiem to jest poduszeczka, tak? Na łóżeczku?
gdzie na łóżeczku jest poduszeczka, <laughs> tak. I to jest łóżko piętrowe moich dzieci, biurko, szafa i po prawej stronie, znaczy na co bym zwróciła uwagę, bo to, co rozmawiałyśmy sobie w przerwie, takie dać podpowiedzi osobom, które nie zdecydują się na wynajęcie architekta. Takie ogólne zasady, jak aranżować małą przestrzeń, czyli taka podstawowa zasada to wykorzystywanie różnych zakamarków na zrobienie szaf wnękowych. Tutaj sobie to sama zaprojektowałam, bo po wyrzuceniu wszystkich ścian po prostu narysowałam sobie i kazałam zrobić taki trzon z szafami. I
Czyli mówisz meble robione na zamówienie, tak?
tak, tak.
Wtedy kupujemy. Nie idziemy do sklepu.
To nie idziemy do sklepu, zamawiamy sobie stolarza, który przychodzi i robi nam szafę. W tym przypadku są, tak, w tym przypadku są drzwi przesuwne.
Taką, jaką chcemy.
To naprawdę nie musi być bardzo drogie. Wiem, że taka szafa potrafi kosztować kilka tysięcy, ale też potrafi kosztować mniej. Moje kosztowały mniej. Są po prostu proste, jasne, to potem je zobaczymy.
Tak, możemy następne już. Mhm.
Też jest taką zasadą przy małym mieszkaniu jest otwieranie przestrzeni, czyli no u mnie nie ma drzwi akurat, znaczy to jest bardzo specyficzny, tak, to jest ujęcie na kuchnia z taką częścią, z takim blatem do jedzenia, śniadań i za tym murkiem zaczyna się mój salon, <laughs> który później zamienia się w sypialnię i potem z czasem też w jadalnię się zaczął zamieniać.
Mhm. O, mamy kolejne ujęcie. Czyli możemy przejść do następnego?
Tak, oczywiście.
To możesz mówić naszemu wydawcy, proszę następne.
Tak, tak, dobrze, okej, to proszę następne. To będzie lepiej widać, bo też nie ma co przedłużać. No to też widok jest to było na fazie faza projektowa, tak to sobie wyobrażałam. Tutaj właśnie taka rzecz, na przykład w kuchni, kiedy mamy dużo rzeczy, to jest to samo co z tymi szafami. Kiedy mamy dużo rzeczy, mało miejsca, no to warto na przykład w kuchni zrobić sobie szafki pod sam sufit.
Mhm.
I tak samo te szafy wnękowe bardzo się dobrze sprawdzają. Tutaj ten czerwony tam taki panel widoczny, też możemy przejść do następnego, myślę.
Tak.
To czerwone tam w rogu to jest moja szafa na buty. Tutaj z jednej strony jest to taki słupek, który ogranicza mi tą część kuchenną. Natomiast od strony wejścia to jest po prostu szafa na buty także do samej góry.
Rozumiem. A i kto tam się wdrapuje? Drabinkę jakąś masz? Czy masz jakąś windę, która ci...
Nie, to nie jest aż tak wysoko, to jest 2,70.
<laughs>
Też właśnie kupując takie małe mieszkanie dobrze jest patrzeć na wysokość, bo jeżeli ono jest wyższe, to wtedy to poczucie przestrzeni jest też takie, bo jeżeli przy niskim mieszkaniu, tak jak kiedyś były po 2,50 wysokości, to no to jest takie przytłaczające.
Wysokość. Mhm.
Tutaj jest u mnie 2,70 i to jest fajne. I tutaj właśnie widać tą szafę od mojej strony i możemy chyba jechać dalej. Tak, czyli o, tutaj też jest taka ciekawa rzecz, to jest mój patent wykorzystywany, znaczy no, patent u mnie w mieszkaniu wygląda tak, że taka jest szafa tam w korytarzu, takie coś, zaraz, chcę zniknąć, tak, poproszę mnie zlikwidować.
Mhm. Zaraz znikniesz, tak? Bo chcesz zniknąć, tak?
Tutaj po tej lewej stronie z tym krzyżykiem na górze to jest kawałek holu.
Tak.
Ja sobie tutaj wyrzuciłam, to nie jest szafa, to jest szafa, nie jest szafa ubraniowa, to jest szafa, w której ja schowałam sobie pralkę.
O proszę.
Nad pralką jest szuflada na brudne rzeczy.
Bieliznę.
Po prostu też nie chciałam, mam bardzo małą łazienkę, nie chciałam tam wkładać do niej pralki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Można też coś takiego zrobić sobie w łazience. Też jest tak, że są osoby, które mają suszarki, które sobie ustawiają na pralkach i zamykają to w takiej szafie. No u mnie nad pralką jest właśnie taka szuflada na rzeczy do prania.
Super.
Dalej jest następna półka, na której sobie odkładam rzeczy do prasowania, bo to jest właśnie to, co znałam z mieszkań wynajmowanych, że to zawsze się gdzieś walało na wierzchu i bardzo mnie denerwowało. Teraz mogę sobie to schować wszystko i nie widzę tego i mnie nie denerwuje.
To jest właśnie taka zasada z tym wykorzystywaniem, chowaniem rzeczy i zabudowywaniem tymi meblami na wymiar, żeby właśnie nie stawiać w jakichś szaf wolno stojących, dużych, bo one wtedy rzeczywiście...
Mhm. Okrągłych stołów pewnie i tak dalej, i tak dalej.
Tak, tak, żeby te meble, którymi już potem wyposażymy sobie, to żeby były takie lekkie, jak najmniejsze, najchętniej jasne. W ogóle małe mieszkania lubią, kiedy jest jasno. Możemy iść dalej, bo pewnie za chwilę się zaczną. No to jest dalej, tutaj kawałek widać łazienki. O, tutaj też jest ciekawa sprawa z tą łazienką. Super są do małych łazienek, to pewnie za tydzień będziesz też opowiadała.
Mhm. Albo nie ja?
<laughs> Ale są bardzo fajne te takie narożne wanny.
Narożne wanny.
Tak, bo na przykład u mnie w budynku wszyscy mają takie małe łazienki i wiele osób zrezygnowało z umywalek.
Mhm.
A ja dzięki temu, że dałam taką wannę tutaj właśnie skośną i sobie położyłam nad nią blat, który tak nachodzi, wszystko się dało tak kompaktowo zmieścić, tak.
Ładnie zrobić. Co mamy dalej?
Co mamy dalej? Dalej pewnie już będą, tutaj jeszcze widać tą szafę na buty, no troszkę tego jest i szafa, i właśnie, no jasna podłoga. To jest jeszcze, tutaj się w pewnym momencie poczułam, że brakuje nam miejsca do jedzenia, więc wymyśliłam sobie stolik taki rozkładany. To jest tak w fazie pomysłu. Myślałam, że będę musiała go zamówić i robić. Udało mi się kupić taki stolik, co tam będzie już dalej widać na zdjęciach, do których pewnie już za chwilę dojdziemy.
Mhm, mhm. Sama nie wiesz, co przynosiłaś.
Jeszcze to już...
Czyli możemy iść dalej.
Tak, to już możemy iść dalej, dokładnie. I tutaj się zaczyna już potem faza już zrealizowane.
O.
Tutaj za sofą zabudowałam sobie, to też jest dobry patent, zabudowałam sobie rury i powstała mi taka, raz, że mogę dopchnąć sofę do samego końca i tam nie zbiera mi się kurz, a tutaj sobie wykorzystałam i zrobiłam półeczkę na książki.
Mhm.
Tutaj bardzo słabo, ale widać ten stolik. Tam wisi stolik.
Ale powiem Ci tak, u mało kogo w mieszkaniu teraz można książki zobaczyć. Teraz są takie atrapy do kupienia, nie wiem, czy wiesz.
Wiem, wiem.
Więc u Ciebie widzę, że to są książki jednak.
Są książki i jeszcze, ja kiedyś bardzo dużo czytałam jako dziecko, a teraz nie bardzo mam czas.
Czytasz.
Jeszcze książki są tam popakowane, ponieważ nie lubię kurzu, nie lubię, a książki się bardzo kurzą.
Zresztą masz, widzę, jasne meble, więc tutaj ten kurz też chyba byłoby bardzo, bardzo widać.
Tak, tak, tak. Dlatego sobie też tam w tych szafkach zamkniętych też są pochowane książki. Kiedyś miałam ich dużo więcej, książki zostały u rodziców. <laughs> No tak, ale rzeczywiście...
Ale masz te najpotrzebniejsze.
Tak właśnie. I tutaj widać ten stolik, który tutaj jest złożony i jest półeczką.
Złożony. Widzę tam takie... Mhm. No dobra.
Na następnym zdjęciu powinno być widać, jak jest rozłożony. O, tutaj. I to może być takie miejsce na przykład do pracy, aczkolwiek ja po prostu siedzę z laptopem na udach.
Co to za rejestracja tam?
Nie mam pojęcia, to jest wyciągnięte z jakiejś piwnicy.
<laughs>
Ja mam taką tendencję do właśnie, ale...
Ale wiesz co? Przypomniały mi się teraz twoje moje czasy studenckie. Myśmy, teraz się przyznam, ale nie myśmy, koledzy, jak wracali do akademika, to przynosili właśnie bardzo często nazwy ulic, słuchaj, ze sobą.
Aha. No właśnie mi dała koleżanka, znalazła kiedyś na Gdzie, że można gdzieś kupić w internecie. Ja to od razu zobaczyłam, kupiłam. Myślałam, że to jest takie malutkie, jakoś nie doczytałam, że to jest duże i że to jest...
I to jesteś ty.
No, ulica Laudańska gdzieś chyba w Krakowie jest.
Dobra, lecimy dalej, tak?
<laughs> Tak, czyli...
Patrzymy sobie.
I to jest dalej to samo. A tutaj widać, jakbyśmy troszeczkę zmniejszyli, widać sofa po rozłożeniu, czyli salon, telewizornia zmienia się w sypialnię.
Śpisz przy telewizorze odpalonym?
No, przyznaję, że tak.
Ale powiem Ci, że ja też. Ale co sobie włączasz? To tak a propos w ogóle innego tematu.
Co sobie włączam? No ja jakieś takie dokumentalne rzeczy dla kobiet na jednym z kanałów, natomiast gdzieś ostatnio przypadkiem oglądałam właśnie takie te wróżby, ale chyba nie wasze. No i po prostu byłam tak
Nie mogłaś zasnąć.
byłam zafascynowana tym, co tam człowiek opowiada i w ogóle mówię, no nie, no nie mogę. I godzinę tak siedziałam, oglądałam i zamiast pójść spać, to tak patrzyłam i słuchałam, co ten pan tam tak opowiada.
I zamiast pójść spać, to mi się najlepiej zasypia przy gotowaniu. Ktoś tam coś siatkuje, piecze, mówi o czekoladzie, którą można dodać w tym momencie i 5 minut mnie nie ma.
Aha. No właśnie. No właśnie.
Ale chociaż powiem Ci, że równie dobrze zasypiam przy skokach.
Mhm.
Wiesz, jak jest nie, to?
No teraz
Ale także przy Formule 1 na przykład. Zawsze na 5 okrążeń przed końcem i nigdy nie wiem, kto wygrał. Bo to taka, wiesz, jednostajność.
to tak jest. I może to właśnie, wiesz, tak jednostajność, fale alfa, tam teges, idziemy spać.
<laughs> Okej, lecimy dalej.
No.
Mhm.
Tak, to znowu widok z innej strony na ten stolik.
O, to ty mieszkasz blisko Pałacu Kultury, kochanie.
Tak, to jest jedyne mieszkanie na parterze na Mokotowie z widokiem na Pałac Kultury. Dokładnie tak. Właśnie takie ażurowe,
Czemu tutaj nie ma na ekranie RODIN TV?
bo jeszcze wtedy nie wiedziałam, że jesteście. Właśnie tak różne ażurowe formy też się sprawdzają, jakieś takie, tutaj jest świetna ta ażurowa półeczka, bo ona jest, a jakby jej nie było.
Mhm. Mhm.
Też w małych mieszkaniach sprawdzają się, u mnie tego nie ma, ale sprawdzają się przezroczyste meble, teraz są modne takie z pleksji, krzesełka. Jest krzesełko, siadasz na nim, ale go nie widać. Bardzo fajne, oprócz takich składanych rzeczy są mobilne, stoliki, które możesz przenosić, czy stoliki, które wkładasz jeden w drugi, jeden pod drugi i jak masz potrzebę, to rozkładasz wszystkie, nie wiem, przyjdzie parę osób, a potem sobie chowasz w bok, gdzieś w kąt i złożone nie zajmują Ci tyle miejsca.
Mhm. Mhm. Mhm.
No wszelkie takie rozwiązania praktyczne, czy na przykład pufy, które w środku mają jakiś pojemnik na coś tam.
Mhm. Mhm.
I możemy iść dalej. O, a to właśnie widać, jak przy tym stoliku trójka dzieci je obiad.
Spożywa obiad w pokoju.
<laughs> Tak właśnie, w jadalni, który w tym momencie staje się jadalnią.
<laughs>
To była sobota, tudzież niedziela.
Ale powiem Ci, że 3 dorosłych mężczyzn pewnie by się nie zmieścił.
Przyszła koleżanka. No nie, nie no to
Chyba żeby z jednego talerza, tak wiesz, jak w dawnych czasach.
tak, no ja też się, no ja, jest takie, jest tam miejsce, w którym ja się mieszczę, nie przy wszystkich się mieszczę, ale rzeczywiście, no to jest to, że takie No to jest taka namiastka, wiadomo, że to nie jest taki stół prawdziwy w domu, ale przynajmniej no gdzieś tam nie jemy sobie kątem tylko.
Oczywiście, ja tutaj... Powiem Ci, kochanie, że ja w swoim domu mam stół.
No i to jest super.
Piękny. A i takim przed telewizorem, trzymając tak talerz i oglądając jakiś ulubiony film.
No właśnie, my też tak się, dzieci tak siedziały i jadły i mnie to mocno irytowało, bo moja piękna sofa bardzo się pobrudziła, a jednocześnie no to jest to takie, no gdzieś tam jeszcze też z dzieciństwa pamiętam, że te wspólne posiłki to są takie jednoczące.
No więc... Aha. Ale była ta tradycja. Mhm.
Znaczy właśnie mi brakowało jej, bo rodzice zapracowani i było z tym ciężko, tam czasami w weekend, ale potem to już w ogóle tak zanikło to.
Mhm.
I rzeczywiście jest jakiś taki niedosyt, że to jest fajne, dzieci to lubią i mają taką potrzebę.
Mhm. U mnie w niedzielę były rzeczywiście takie obiady, wiesz, naprawdę, wiesz, dwudaniowe w tamtych czasach, uhu.
No.
I właśnie wszyscy siadali przy stole. Natomiast powiem Ci, że co mnie denerwuje, próbowaliśmy jeść przy tym stole, ale wiesz, no, to jednak jest pewien rytuał.
Mhm. Mhm. Tak, jest. Tak, tak.
Przychodzę z pracy, chwila relaksu, możemy sobie coś pogadać.
Tak.
Zostało nam 3 minutki, kochanie, więc przechodzimy dalej.
No, przechodzimy dalej.
Tak?
A tak, tu jest widok na tą kuchnię zabudowaną. To też pewnie powinniśmy zmniejszyć. To kiedyś była publikacja w jednym z miesięczników,
Mhm. To ty jesteś tam?
do którego dziś piszę.
Sławna i bogata?
Tak, jeszcze <laughs> niesławna, jeszcze niebogata.
Dobra. <laughs> Dobra, idziemy dalej.
I to też taki właśnie jest widok.
Ogromne okna masz, widzę. Czy mi się wydaje?
No właśnie, to jest ten jeden z patentów do małego mieszkania. Fototapety. To jest,
Aha, to ty oszukałaś mnie.
zrobiło się bardzo modne i rzeczywiście, no ja akurat to jest budynek z lat 50., więc tak mi pasowało, ja mam sentyment do Pałacu Kultury. I mam takie piękne, piękne przyciski z lat 50. do prądu, przełączniki. Natomiast fototapeta. Fototapeta z jakimś widoczkiem, który powiększy nam przestrzeń, z jakimś widokiem na miasto albo uliczkę.
Mhm.
To super robi wrażenie, naprawdę.
Co mamy na następnym?
Nie pamiętam. A to jest to właśnie zbliżenie na tą łazienkę, gdzie tutaj na podłodze kafelki, tutaj po lewej stronie to jest tapeta.
Ale piękne. Co to jest? Tapeta, kafelka? Co to jest? Prześlicznie to wygląda.
No tak chciałam taki zrobić sobie, no taki malutki luksusik.
I czarną masz umywalkę, jak widzę.
<laughs> Tak, niestety jest totalnie niepraktyczna, odradzam.
Aha, dobrze, bo wiem o co chodzi.
<laughs>
Następne mamy jeszcze jakieś? A nie, już wracamy.
Chyba, nie, to już było ostatnie.
Kochanie, nie wiem, czy zauważyłaś, moja droga Oleńko, że już minął nasz czas.
Strasznie szybko. Ja się bałam, o czym będziemy rozmawiały.
No, ze mną się każdy boi, a później się okazuje, że nie ma, nie ma. Kochani, zapraszamy Was na naszą stronę na Facebooku. Tutaj macie na dole adres. Dzisiaj moim gościem, a Waszą ekspertką była architekt Ola Laudańska. Oleńko, bardzo Ci dziękuję za to, że znalazłaś czas dla mnie, dla naszych widzów i za to, że zostaniesz z nami.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Proszę pytać. <laughs> I proszę pytać na Facebooku.
Natomiast, kochani, ja tylko jeszcze Wam powiem, że za chwilę na żywo Program Mam Marzenie, więc zapraszam na spotkanie z Adamem. Adam, czyli zawsze fantastyczni goście. Bądźcie z nami, oglądajcie nas, a my w kolejnym odcinku Jesteś u siebie za tydzień. Do zobaczenia.